Magda Bochenek, witam Państwa w telewizji Nasza Łomża. Dziś w studiu spotykamy się z Lechem Szabłowskim, wicestarostą ziemi łomżyńskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani redaktor.
Witamy Państwa serdecznie. Dziś rozmawiamy o inwestycjach, jakie w starostwie będą przeprowadzone właśnie w tej nowej kadencji, bo niedawno się ta zaczęła. No i tutaj na początku już tak na luzie, żebyśmy zaczęli rozmowę, to wicestarosta, do tej pory starosta. No właśnie, jak Pan się czuje z tym, że teraz głową starostwa jest kobieta, pani Elżbieta Parzych, zajęła Pana funkcję, również pewnie gabinet. Czy nie zamieniliście się gabinetami? Jak to wygląda?
Przeszedłem do pracy w tej nowej kadencji w sposób taki chyba płynny, choćby z powodu tego, że zostałem w tym samym gabinecie.
A no właśnie, a to.
Porozumieliśmy się w tej sprawie z panią starostą. No ale gabinet to jest jakby przy okazji, natomiast to, co jest najważniejsze, co powinno być najważniejszym, co daje szansę na to, żeby powiat łomżyński dobrze funkcjonował, żeby starostwo funkcjonowało dobrze, to współpraca. I tutaj chcę powiedzieć, że z panią Elżbietą Parzych znamy się od wielu lat. Pani Elżbieta Parzych jest już czwartą kadencję radną w powiecie łomżyńskim, podobnie zresztą jak ja. Pełniliśmy różne funkcje w czasie trwania powiatu. W poprzedniej kadencji pani Elżbieta Parzych była społecznym członkiem zarządu. Stąd też jak do tej pory nie było żadnych nieporozumień, żadnych zgrzytów, jeśli chodzi o naszą pracę, nasze funkcjonowanie. Natomiast co do tego, że jest kobietą.
Właśnie, nie była zazdrości w momencie, kiedy pan usłyszał, że jednak to już teraz nie pan będzie pełnił tą najważniejszą funkcję, tylko pan będzie na drugim miejscu, a na tym pierwszym miejscu będzie kobieta?
W polityce, pani redaktor, zresztą podobnie jak w życiu, nic nie jest dane raz na zawsze, ani raz na przynajmniej czas pracy zawodowej. Tutaj wszystko się zmienia, działa to w sposób taki płynny i rzeczą naturalną jest, że kończy się kadencja, są nowe wybory, w związku z tym trzeba oczekiwać zmian i do takich zmian każdy z polityków musi być przygotowany. W innej sytuacji no nie powinien w ogóle zabierać się za politykę, nie powinien kandydować, bo może to się skończyć no bardzo niedobrze, jakimś stresem niepotrzebnym zupełnie.
Ale trochę zazdrości na pewno było.
<laughs>
O tym, że kobiety zaczynają rządzić w naszym tutaj i w mieście, i w powiecie.
Jeśli chodzi o zazdrość, to nie wiem, może to pytanie na przykład mogło być skierowane do mojej żony, która może być zazdrosna o to, że moją taką współpracownicą, najbliższą szefową jest kobieta.
Do żony.
Ale tego nie ma, bo jak wszyscy wiemy, to w każdej rodzinie to To kobiety mają matki, tak? Matki, kobiety mają, żony mają pozycję taką mocną, ugruntowaną, w związku z tym na polu tutaj zawodowym działa to bardzo podobnie.
Wy jesteście głową, a my szyją, zawsze tak, bardzo lubię to powiedzenie. No ale właśnie nim przejdziemy do tego, jak Wam układa się współpraca, o tym, co Pan powiedział, że od wielu lat, pomimo wszystko, że współpracujecie razem, to ta współpraca teraz będzie wyglądała inaczej, prawda? Bo radny, starosta, starosta, wicestarosta, no to rzeczywiście tę rolę będziecie musieli dzielić, ale nim przejdziemy, to ja bym chciała Państwu wytłumaczyć, dlaczego dzisiaj spotykamy się z Panem wicestarostą Lechem Szabłowskim, po to, aby podsumować również ubiegłą kadencję, bo to jest tak, że czasami sobie nie zdajemy sprawy, ile rzeczy, takie, które na co dzień starostwo realizuje, inwestycji drogowych, kulturalnych, uczestniczy też w Łomży, prawda? Wśród mieszkańców Łomży, chociażby Drozdowo, Muzeum w Drozdowie, tam się odbywa wiele wspaniałych koncertów, wiele jakichś eventów i to właśnie starostwo to organizuje, dlatego jakbyśmy mogli te ostatnie lata podsumować, kiedy Pan był starostą, na co Pan by zwrócił największą uwagę, co zapisało się tak najbardziej w pamięci, jaka inwestycja jest takim dzieckiem ubiegłej kadencji.
Ja myślę, że przez te 15 lat i 16 rok już funkcjonowania powiatu łomżyńskiego, on już tak okrzepł i wrósł tutaj w rzeczywistość, w krajobraz łomżyński i większość mieszkańców powiatu łomżyńskiego na pewno, ale miasta Łomży również kojarzy starostwo powiatowe, powiat łomżyński z konkretnymi zadaniami. Mam taką nadzieję. Jeśli nie, to, no to będziemy cały czas pracować nad tym, żeby ta wiedza rosła, żeby zmieniła się. Powiat łomżyński ma, czy starostwo ma wiele zadań zapisanych w ustawie o samorządzie powiatowym. Na miarę naszych możliwości, przede wszystkim finansowych, które nie są duże niestety, bo powiat łomżyński jest najbiedniejszym powiatem w Polsce, jeśli chodzi o dochody na mieszkańca, ale mamy wyśmienitych urzędników, muszę powiedzieć, wspaniałą kadrę zarówno w starostwie powiatowym, jak również w jednostkach powiatu łomżyńskiego. Te zadania realizujemy na tyle dobrze, że jesteśmy wysoko notowani, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju rankingi pośród powiatów w Polsce i na przykład jeśli chodzi o pozyskiwanie środków zewnętrznych, za poprzednią kadencję plasowaliśmy się na 70. pozycji w Polsce. W związku z tym no, jest to pozycja wysoka i teraz to, co najważniejsze. Od początku poprzedniej kadencji w sposób szczególny skupiliśmy się na utrzymaniu, modernizacji, remontach i budowach nowych dróg powiatowych. Na ile było to możliwe, korzystaliśmy ze wsparcia finansowego środków zewnętrznych, tutaj głównie Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych, ale również rezerwa ministra infrastruktury, dobra współpraca z samorządami gminnymi.
To dało efekt w postaci około 80 km dróg wybudowanych, zmodernizowanych w ciągu ostatnich 4 lat. Doposażyliśmy również w nowe jednostki sprzętowe Zarząd Dróg Powiatowych po to, żeby w okresie i letnim, ale w okresie w szczególności zimowym utrzymać w dobrej przejezdności drogi powiatowe, a mamy tych szlaków aż 530 km. Aż 530 km dróg to są drogi powiatowe. I tutaj też muszę podziękować szefom samorządów gminnych, bo w dużej części opieramy się, jeśli chodzi o utrzymanie i letnie, i zimowe, również na współpracy z gminami. I to niekoniecznie zawsze jest tak, że gminy wspierają powiat, bo powiat również wspiera gminy, jeśli chodzi o zarządzanie drogami gminnymi. Tak jak powiedziałem, tych odcinków dróg udało się sporo zrealizować, ale przygotowaliśmy również kilka projektów, które będą realizowane już w tym roku pierwsze i w ciągu następnych lat tej kadencji. Jeśli chodzi o ten rok, to chcę powiedzieć, że w tej chwili przygotowujemy się do dwóch inwestycji drogowych. Jedna w gminie Jedwabne, droga relacji Mocarze-Chyliny, około 2200 km i środki finansowe, 2200 metrów, tak. I środki finansowe z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, wniosek składany w poprzedniej kadencji. Drugi odcinek drogi na terenie gminy Przytuły, w miejscowości Gardoty do miejscowości Grzymki, ten też ponad 2 km i tutaj środki pozyskane z rezerwy ministra infrastruktury na likwidację klęsk żywiołowych. Te inwestycje już przygotowujemy, ale przygotowujemy również kilka porozumień z samorządami po to, żeby przygotować kolejne przedsięwzięcia drogowe. To w takim dużym skrócie, jeśli chodzi o drogi, ja nie będę wymieniał poszczególnych odcinków dróg, bo tego byłoby dużo i nie wiem, czy to byłoby tutaj dla Państwa interesujące, ale Szanowni Państwo, powiat łomżyński również bardzo dba o rozwój społeczny mieszkańców powiatu łomżyńskiego.
Nie da się tak. Zanudzimy Państwa.
Powiat łomżyński jako jedyny w Polsce prowadzi dwie instytucje kultury. Regionalny Ośrodek Kultury, tutaj siedzibą w Łomży, oraz Muzeum Przyrody w Drozdowie. Regionalny Ośrodek Kultury, no to mnóstwo pracy takiej codziennej na rzecz dzieci, na rzecz młodzieży, mieszkańców,
I to szczególnie z łomżyniakami również, nie tylko z mieszkańcami powiatu.
szczególnie na rzecz mieszkańców miasta Łomży, no bo łatwiej im ze względów takich komunikacyjnych docierać na różnego rodzaju zajęcia, które są prowadzone przez rok, ale Regionalny Ośrodek Kultury to również kilka takich sztandarowych wydarzeń, o których Łomża, cała Polska, może i szerzej wszyscy wiedzą, czy wszyscy słyszeli, czyli Festiwal Muzyczny Dni Drozdowo-Łomża.
Zajęcie.
Już w tym roku 22. edycja tego festiwalu jest przygotowywana. Zaczynamy z końcem czerwca, w ciągu 2 tygodni około 20 koncertów.
Inne ważne wydarzenie, jakie jest organizowane przez Regionalny Ośrodek Kultury, to Ogólnopolskie Dni Kultury Kurpiowskiej w Nowogrodzie. W tym roku w sposób szczególny to wydarzenie jest podkreślane, nagłaśniane, jest ważne ze względu na to, że tak, Sejmik Samorządowy Województwa Podlaskiego ogłosił rok 2015 rokiem Adama Chętnika. Jesteśmy po kilku spotkaniach z wnukiem Adama Chętnika, panem Jackiem Chętnikiem. Przygotowujemy wiele różnych wydarzeń, między innymi właśnie Ogólnopolskie Dni Kultury Kurpiowskiej będą w części poświęcone Adamowi Chętnikowi. Regionalny Ośrodek Kultury to zespół pieśni i tańca Łomża, to Klub Tańca Towarzyskiego AKAT, myślę, że już bardzo znane turnieje tańca towarzyskiego Puchar Marszałka, Prezydenta, Starosty, ogólnopolskie turnieje i wiele bardzo dobrych wyników na tego typu turniejach w Polsce. Muzeum Przyrody w Drozdowie, proszę Państwa, no to placówka, która ciągle rozwija się, rozbudowuje się, jeśli chodzi o bazę. W poprzedniej kadencji oddaliśmy do użytku obok Muzeum Przyrody w Drozdowie Ośrodek Edukacji Ekologicznej, który powstał również ze wsparcia ze środków Unii Europejskiej.
Piękna ścieżka edukacyjna.
Piękna ścieżka edukacyjna, pani redaktor, pani doskonale pamięta.
Byłam, widziałam. Zachęcam wszystkich do odwiedzania naszego muzeum w Drozdowie.
Dokładnie tak. I przygotowujemy się również pod względem projektowym na dokończenie remontu, modernizacji tego zabytkowego dworku, jeśli chodzi o prace zewnętrzne, elewacje zewnętrzne, jeśli chodzi o prace wewnętrzne, przebudowa wszystkich instalacji wewnętrznych, ogromny koszt przebudowa instalacji, ale również ta placówka zmieni się, jeśli chodzi o stronę wystawienniczą, tak?
A to potężne koszty.
Będą przygotowane nowe miejsca na wystawy, zostanie przeorganizowana ta placówka. No oczywiście wszystko pod warunkiem, że uda nam się uzyskać dofinansowanie.
Uzyskać środki.
Póki co robimy dokumentację techniczną i tutaj dzięki również takim skutecznym zabiegom pani dyrektor Muzeum Przyrody otrzymaliśmy wsparcie finansowe na dokumentację techniczną z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. To są takie, takie dwa najważniejsze filary, jeśli chodzi o sprawy społeczne, ale inne to jesteśmy bardzo aktywni, jeśli chodzi o organizację czy współorganizację różnych wydarzeń o charakterze kulturalnym, o charakterze społecznym, związane z obchodami ważnych rocznic, z uczestnictwem w wydarzeniach o charakterze jakimś patriotyczno-religijnym. Powiat łomżyński najczęściej wspólnie z miastem Łomża, ale również z innymi organizacjami cały czas jest widoczny. I jeszcze o jednej rzeczy bardzo ważnej powiem, którą powiat zajmuje się, o czym pewnie niewielu wie. Otóż starosta łomżyński prowadzi zadania również w zakresie podstawowej opieki zdrowotnej.
Prowadzimy zespoły gabinetów lekarza rodzinnego 4 na terenie miasta Łomży i w pozostałych 7 gminach na terenie powiatu łomżyńskiego.
Czyli z Nowym Rokiem mieliście ten sam problem, co wszyscy.
U nas pacjenci nie mieli takich problemów jak ci, którzy są zapisani czy mają swoich lekarzy tego pierwszego kontaktu w zakładach niepublicznych, dlatego że nasz zakład podpisał kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia, mimo że nie był on do końca korzystny, natomiast my nie mogliśmy sobie pozwolić na strajki. W związku z tym przyjmowaliśmy pacjentów od 1 stycznia, wszystkich naszych pacjentów, ale byliśmy gotowi na to, żeby przyjmować pacjentów również z innych przychodni.
Starostwo powiatowe to tak brzmi taka bezduszna instytucja. Okazuje się, że tutaj filary kultury to właśnie starostwo, jeżeli chodzi o Łomżę. No ale właśnie środki unijne, to o czym Pan w kółko podkreśla, że pozyskamy, zrobimy, jeżeli będą. Teraz jest nowe finansowanie i pytanie, z czego i na co te środki unijne będziecie próbowali pozyskać, na co urzędnicy teraz pracują, na co piszą wnioski, jak to wygląda.
I jeśli chodzi, wrócę znowu do tematu dróg. W nowej perspektywie finansowej, która tak naprawdę już trwa, będziemy chcieli pozyskać środki finansowe na modernizację dróg z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Już funkcjonuje, tak.
Przewiduje się, że w PROW-ie przewiduje się, że każdy powiat, każdy samorząd lokalny, gminny i powiatowy będzie mógł otrzymać dotację w wysokości 4 milionów złotych w ciągu 6 lat. To nie są kwoty powalające, natomiast na pewno dla nas bardzo ważne, bo przy takim montażu finansowym z innymi podmiotami daje szansę na jakieś konkretne efekty rzeczowe. Będziemy próbowali również pozyskać środki z RPO, chociaż tam będzie duża trudność, ze względu na to, że drogi lokalne, czyli gminne i powiatowe zostały potraktowane w RPO niestety, ale w sposób taki dyskryminujący. Otóż będzie można otrzymać wsparcie finansowe tylko na te odcinki dróg lokalnych, które będą miały między innymi połączenie z korytarzami takimi międzynarodowymi TNT. No, takich odcinków w zasadzie my mamy bardzo niewiele, bo to są głównie drogi wojewódzkie, które dochodzą do tych szlaków międzynarodowych, ale będziemy tutaj próbowali. Inne możliwości z RPO to drogi, które mają połączenie ze strefą przygraniczną. Tutaj już jest to poza naszym zasięgiem niestety. I trzecia możliwość to drogi, które prowadzą do terenów inwestycyjnych. No, tu w szczególności pewnie drogi gminne, chociaż niewykluczone, że uda się z którąś z dróg powiatowych również zaistnieć.
A inne inwestycje tutaj nie wchodzą w grę, jeżeli chodzi o RPO, bo tak jak słyszę na przykład Ostrołęka, tam oni chcą na przykład most na Narwi budować w ramach właśnie tego funduszu regionalnego programu operacyjnego.
Tak, to znaczy środki, które w RPO są przewidziane na inwestycje drogowe, w szczególności trafią na drogi wojewódzkie, tak? I zakładam, że w przypadku tutaj miasta i tego mostu jest to pewnie w ciągu drogi wojewódzkiej.
Tak, jest. Jest wojewódzka.
Powiat realizuje inne zadania i z tym miałby trudność, ale Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych, tutaj na pewno dbamy o to, żeby wnioski składać. Chcemy również Po raz pierwszy pewnie teraz w tej kadencji rozpocząć składanie wniosków i realizację inwestycji z rezerwy ministra infrastruktury na obiekty inżynierskie. Jesteśmy w tej chwili w trakcie przygotowania dokumentacji technicznej na most w miejscowości Konarzyce połączony z ulicą Młynarską w miejscowości Konarzyce i zechcemy z tamtych środków również skorzystać. No, środki te klęskowe, z których korzystaliśmy wcześniej. No, cały czas aktywnie.
Dużo będzie kosztował ten most?
Niestety obiekty inżynierskie są bardzo drogie. Często taki można by nazwać przepust. Przepust na jakimś niewielkim cieku wodnym to kosztuje kilkaset tysięcy złotych. Tu jeszcze nie mamy kosztorysu na ten obiekt, ale on na pewno będzie kosztował w granicach miliona złotych. Przynajmniej plus dojazdy do tego obiektu, w związku z tym kwoty bardzo wysokie, a ja podkreślę, co jest istotne, powiat łomżyński, budżet powiatu łomżyńskiego to jest około 26 milionów złotych w ciągu roku na wszystkie zadania, a na samo utrzymanie bieżące dróg wydajemy około 6 milionów złotych rocznie. W związku z tym na inwestycje musimy szukać środków zewnętrznych.
A to są największe koszty z budżetu, czy są jeszcze większe koszty z budżetu, które ponosi starostwo?
No, drogi są, jak sama nazwa wskazuje, są bardzo drogie i na to wydajemy mnóstwo pieniędzy. Ale to jeśli chodzi o tę stronę inwestycyjną, o Muzeum Przyrody, to ja wspominałem wcześniej, ale będziemy chcieli również pisać wnioski do Europejskiego Funduszu Społecznego. Takim poważnym naszym poważnym beneficjentem jest Powiatowy Urząd Pracy, który rokrocznie korzysta ze środków FS-u, ale to na aktywizację bezrobotnych. Natomiast oprócz Urzędu Pracy to Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie korzysta z takich środków, instytucje kultury oczywiście i samo starostwo, nasz Wydział Promocji na różnego rodzaju zadania. W poprzedniej kadencji, jeszcze wcześniejszej, udało się sporo środków pozyskać na stworzenie spółdzielni socjalnych. Tych spółdzielni funkcjonuje tutaj na terenie miasta, powiatu łomżyńskiego już 13 i wszystkie działają. Wszystkie działają w różnych branżach, niektóre się jakby przekwalifikowały, jeśli chodzi o swój zakres działalności, ale wszystkie działają, wszystkie funkcjonują, mają się jedne bardzo dobrze, inne może słabiej, ale ciągle są, że tak powiem, na etapie takiego rozwoju, a nie degradacji. W związku z tym, jeśli będzie to możliwe, będziemy chcieli takie, przy pomocy których moglibyśmy aktywizować osoby bezrobotne, osoby zagrożone wykluczeniem społecznym, bo dla takich dedykowane głównie są te środki finansowe.
Wrócić do tego projektu?
I oprócz tego <laughs> różne przedsięwzięcia o charakterze takim społeczno-kulturalnym.
Dużo jest tego.
Powiem o jednej rzeczy bardzo ważnej. Otóż Rok 2015 to jest 70. rocznica zakończenia II wojny światowej. Przygotowujemy w tej chwili dwa projekty, jeden do Komisji Europejskiej, drugi do Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Chcemy zorganizować kilka wydarzeń o charakterze takim i historycznym, i patriotycznym, ale również o charakterze takim współczesnym, związanym z zakończeniem II wojny światowej.
Jeżeli chodzi jeszcze o te środki unijne, to z ubiegłego finansowania ile udało Wam się pieniędzy pozyskać z Unii Europejskiej, ze środków zewnętrznych? Możemy tak podliczyć mniej więcej, ile starostwo do tego budżetu jeszcze ściągnęło?
Różnie to wygląda w poszczególnych latach, co jest wynikiem różnej liczby konkursów. Najlepsze lata to nawet o około 10 milionów złotych udało się ten budżet powiększyć. W słabszych to były kwoty rzędu kilku milionów złotych. Także generalnie zamykaliśmy każdy rok budżetowy kwotą tak średnio około 30 milionów złotych.
Czyli teraz czekamy na rozstrzygnięcie, tak jak Pan wspomniał, niektórych konkursów i tych środków zewnętrznych. No ale właśnie już tak na koniec chciałabym podsumować, jak wygląda powiat łomżyński, bo ja wiem, że jest nieco mniejszy od samego miasta Łomża, jeżeli chodzi o liczbę mieszkańców. No właśnie, co się składa na powiat łomżyński, bo my często słyszymy starostwo łomżyńskie, ale co się na to starostwo, na ten powiat składa?
Szanowni Państwo, powiat łomżyński to 9 gmin okalających miasto Łomża z wyłączeniem miasta. Zadania, które powiat realizuje, są kierowane na rzecz mieszkańców tychże 9 gmin, ale również niektóre zadania na rzecz mieszkańców miasta Łomży. Zadania związane z Powiatowym Urzędem Pracy, te zadania związane z kulturą, zadania związane z geodezją, to tak w szczególności, i podstawową opieką zdrowotną.
Tak jak te kulturalne.
Liczba mieszkańców powiatu łomżyńskiego to jest około 52 tysięcy. I tak w odniesieniu do miasta Łomży to jest około 10 tysięcy mieszkańców mniej, ale liczba mieszkańców Łomży w ciągu 15 lat, odkąd funkcjonuje powiat, zmalała o około 6-7 tysięcy, natomiast na terenie powiatu łomżyńskiego liczba mieszkańców utrzymuje się na tym samym poziomie.
I pewnie chętnie łomżyniacy wyprowadzają się do powiatu.
Jest to związane pewnie może z większą liczbą urodzeń, chociaż ten niż demograficzny dotyczy wszystkich, i wieś, i miasto, ale w dużym stopniu związany jest z migracją ludności mieszkańców miasta Łomży do miejscowości, w szczególności tych położonych najbliżej miasta Łomży. Stąd jest taka sytuacja, że możemy się pochwalić utrzymującą się liczbą mieszkańców.
Więc drodzy Państwo, po prostu wolimy swoje podwórka, a nie bloki, co jest chyba zrozumiałe. Pan starosta też ma swoje podwórko.
Tak, no ja mieszkam oczywiście na terenie powiatu łomżyńskiego, mieszkam na wsi takiej typowo takiej naszej wsi rolniczej, tak, ale naprawdę <laughs> tak, w gminie Śniadowo oczywiście, jeśli chodzi przynajmniej o mleczarstwo, to jest to na pewno gmina no, mlekiem płynąca.
Kilkanaście kilometrów od Łomży. I w najbogatszym regionie rolnictwa naszego tutaj podlaskiego. Zdradziliśmy. Popiera pan strajki rolników?
Proszę Państwa, rolnicy jak najbardziej mają rację, dopominają się praw, które są im jakby należne, dopominają się pewnych przywilejów, które powinny zostać dla nich przygotowane przez rządzących. To nie jest może tak, że w tej chwili na wsi, zwłaszcza popatrzymy na te blokady, które miały miejsce, jest bieda. Popatrzymy, mam na myśli ciągniki, które tam na tych blokadach pojawiły się. Natomiast patrząc do przodu, jaka rysuje się sytuacja, jeśli chodzi o rolników, w szczególności tutaj na naszym terenie producentów mleka, bo za chwilę kończy się kwotowanie na rynku mleka, rynek zostaje zupełnie uwolniony i jakby nic w zamian nie zostało przygotowane dla producentów mleka, a oni przez ostatnie kilkanaście lat, można powiedzieć, mocno inwestowali w produkcję mleka. Zachętą były środki między innymi unijne, zachętą były również kredyty preferencyjne. Każdy rolnik nie inwestował w ciemno, bo przygotował plan przedsięwzięcia inwestycyjnego, który był jakby akceptowany, zatwierdzany, który to wskazywał rozwój tych gospodarstw. I dzisiaj oni stoją przed wielką, ogromną niewiadomą. Te gospodarstwa, trzeba też jasno powiedzieć, są mocno zadłużone. Rolnik nie był w stanie wygenerować własnych środków na te inwestycje, choćby na udział własny w tych projektach związanych z dotacjami, no i te kredyty, o których wspominałem.
W potężnych kredytach.
I te ciągniki, które na drogach widzimy, to w większości są zastawem bankowym.
Nadal są banku, a nie rolników.
Niestety, i rolnicy muszą to spłacić. Natomiast to, co mnie no, drażni, powiem tak, to jakaś taka często taka niechęć, czy takie złowrogie wypowiadanie się tych, którzy nie mieszkają na wsi, nie rolników, w stosunku do tych rolników. Jeśli oni widzą, prawda, te takie nowoczesne ciągniki, wyrażają się często w sposób taki no, nieodpowiedni, tak? Natomiast to trzeba powiedzieć w ten sposób, ale czy załóżmy ci kierowcy ciężarówek, którzy jeżdżą tutaj naszymi drogami, to dysponują słabszym sprzętem? Nikt dzisiaj nie jeździ ani Starem, ani Jelczem, ani Kamazem.
Ale dokładnie. Czy my samochodów nie robimy, nie mamy w leasingach, prawda?
Też pewnie mamy, w związku z tym złą rzeczą jest, jeśli następuje jakieś takie, nie wiem, dzielenie społeczeństwa, bo wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby dobrze funkcjonowało rolnictwo tutaj w szczególności, bo miasto Łomża w dużej części z tego rolnictwa w jakimś sensie żyje i odwrotnie, prawda, mieszkańcom wsi, rolnikom również powinno zależeć na tym, żeby miasto Łomża się rozwijało, żeby taka panowała naprawdę jak najlepsza symbioza w obszarze tym, powiedzmy, takiej rozwoju gospodarczego i społecznego.
A w najbliższym czasie ja już wiem, że rolnicy planują kolejne blokady dróg, więc Wam, drodzy Państwo, życzymy trochę cierpliwości i zrozumienia. Każdy walczy o to, co się należy. Dziękuję Panu bardzo za przybycie do naszego studia.
Dziękuję bardzo, panie redaktor. Dziękuję bardzo Państwu.
Ja myślę, że jeszcze nie raz tutaj się spotkamy, żeby mówić, co w starostwie słychać. Ja zachęcam również do odwiedzania strony Powiat Łomżyński. Tam wszystkie aktualności są zamieszczane. Magda Bochenek, moim Państwa gościem był Lech Marek Szabłowski, wicestarosta Ziemi Łomżyńskiej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo Państwu.